Witam, nazywam się Jacek Antonik, właściciel sklepu Remsport, serwisant narciarsko-snowboardowy. Dzisiaj chciałbym Wam króciutko opowiedzieć o imadłach do nart biegowych, czyli popularnie zwanych imadłami biegowymi. Co to jest imadło biegowe? Jest to takie narzędzie, takie akcesorium w zasadzie, za pomocą którego dokonamy, zamocujemy nartę biegową i przygotujemy ją do serwisu, czyli na przykład do smarowania ślizgu. Jeżeli chodzi o imadła biegowe, praktycznie każda firma zajmująca się produkowaniem narzędzi i akcesorii do serwisu nart zjazdowych, nart biegowych czy desek snowboardowych posiada, posiada w swojej ofercie jeden, dwa bądź nawet trzy modele imadeł biegowych, kobyłek narciarskich, które również służą do mocowania nart biegowych. Tutaj zajmiemy się klasycznym imadłem biegowym, prawda? Jest to, o proszę, tu jest taki model niemieckiej firmy Kunzmann. Można powiedzieć, że przypomina tradycyjne kobyłki, mocowane do stołu za pomocą ścisków ślusarskich. Tutaj mamy element środkowy, element mocujący, ale wróćmy do naszych, do naszych imadeł biegowych. Z reguły wykonane one są albo z tworzywa sztucznego, albo ze stopu aluminium lub ze stali, tak jak to w tym wypadku, jeżeli chodzi o Kunzmana w tym przystało. Każde imadło biegowe umożliwia zamocowanie narty biegowej w położeniu poziomym, czyli takim, które umożliwia prawidłowe serwisowanie narty, czyli zarówno naprawę ślizgu, jak i, jak i czyszczenie lub smarowanie na zimno bądź na, na gorąco. Tak jak wspomniałem, producentów jest wielu, ale tak naprawdę przy wyborze imadła biegowego sugerujemy się kwestią ceny, wielkością, bo proszę zobaczyć, tu na przykład to imadło biegowe Kunzmana jest bardzo duże, także zajmuje wiele miejsca, więc jeżeli chcielibyśmy je zabierać gdzieś ze sobą na wyjazdy, no jest to powiedzmy problematyczne, ale są imadła dużo, dużo mniejszych gabarytów, prawda, właśnie na przykład włoskiego Skimana, czy na przykład Holmenkolla, Toko, Swixa, to są bardzo podobne bliźniacze konstrukcje, wykonane właśnie przez włoskiego Skimana dla na przykład Toko, Swixa, Holmenkolla, Wintersteigera, pomalowane na inny kolor i obrandowane charakterystycznym znakiem danej, danej firmy. Także tutaj, wracając do tego doboru tego imadła, zwracamy uwagę na cenę, no i oczywiście kwestię potrzeb. Albo małe, albo stacjonarne, to zależy od nas.
Jak wygląda mocowanie narty biegowej? Sprawa jest bardzo prosta, bo w większości imadeł jest, jest dokładnie tak samo. Tutaj akurat na tym imadle ja sobie wkładam specjalny element mocujący. Przepraszam, odwrotnie. O, tak. O. Układam go teraz, układam nartę biegową na prowadnicach, prawda? O. W przypadku tego imadła, proszę, sprawa jest bardzo prosta. Narta biegowa zamocowana, teraz mogę przystąpić do prac serwisowych. Bardzo podobnie jest w innych konstrukcjach. Dobra, jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, chcielibyście poradzić się, to zapraszam do kontaktu ze mną. Mój numer telefonu, adres e-mail, numer gadu gadu, Skype znajdziecie w zakładce kontakt na stronie mojego sklepu w w w kropka remsport kropka p l lub w zakładce informacje na moim oficjalnym kanale YouTube. Jeżeli chcielibyście dokonać zakupu jakiegokolwiek imadła do nart biegowych, to zapraszam właśnie na stronę mojego sklepu. Kategoria narciarstwo biegowe, podkategoria imadła biegowe lub do skorzystania z specjalnego odnośnika, który znajduje się w prawym górnym rogu tego filmiku. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam.